Przekazaniem światełka pokoju przez harcerzy z łomżyńskiego hufca ZHP rozpoczęło się spotkanie wigilijne w Państwowej Wyższej Szkole Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży.
Szanowny Panie Rektorze, Szanowni Państwo, pozwólcie, że na ręce Pana Rektora przekażemy betlejemskie światło pokoju, które od 1986 roku jest przekazywane w zasadzie na cały świat. Robią to skauci i harcerze, w naszym przypadku w Polsce harcerze. Przekazujemy ten ogień, żeby również w Waszej uczelni zapłonął, przyniósł szczęście, radość. Ogień zawsze łączył, więc żeby Was łączył. No i ogień jest też oznaką przyjaźni, dlatego przekazujemy ten ogień od nas harcerzy. Zdrowych, radosnych świąt i błogosławionego nowego roku.
Bardzo dziękuję za przekazanie tego światła i też za ten trud, który pan harcmistrz podjął mimo stanu zdrowia, żeby tradycji stało się zadość, żeby to światło pokoju do nas dotarło, żeby dostarczyć. Cieszymy się, że jest pan z nami i życzymy oczywiście szybkiego powrotu do zdrowia, bo to jest w tej chwili pewnie najważniejsze życzenie i mam nadzieję, że się spełni.
Zgodnie z tradycją łomżyńskiej uczelni studenci oraz pracownicy uczelni wystąpili w przedstawieniu jasełkowym.
Angażujemy się co roku jeszcze bardziej z nowymi aktorami, z nową obsadą, tak? Nasz scenariusz zawsze też przedstawia daną inną sytuację. W tym roku przenosimy się w rejony kurpiowskie, czyli też bliskie regionu łomżyńskiego. Także nasi aktorzy właśnie wcielą się typowo w rodzinę kurpiowską.
W tym roku jasełka nawiązują do tradycji kurpiowskiej.
Staramy uwspółcześnić nasz scenariusz co do jasełek. W tym roku, prawda, skupiliśmy się co na tradycji kurpiowskiej. Stąd też wynikają nasze stroje i dziękujemy bardzo dla Regionalnego Ośrodka Kultury za wypożyczenie ich.
My jako Kurpianki przedstawiamy scenę rodzinną z naszym panem prorektorem oraz panią Moniką. No i będzie ogólnie kwestia rodzinna, taki wątek rodzinny.
Niech błyśnie pierwsza gwiazdka, by wytęskniony nastał czas. Gdy wszystko będzie jasne i światła jakby więcej w nas.
Niech pierwsza gwiazda błyśnie, by do spotkania wszystkim nam powód dać. Byś wrócić chciał do domu, na małą chwilę dzieckiem się stać.
Dzisiaj mają światy.
Dziś młodą nawet chętą, niech wróci do nas ciepło dziecięcych lat. Zwyczajów pełen piękny, nasz zwyczajnie piękny świat.
Pasterze, rodzina kurpiowska, Trzej Królowie. Wszyscy czekają na narodziny Zbawiciela.
Dziewcoki, raz, dwa. Zostawcie te zabawy i już do roboty. Ale zaraz, zaraz, poczekajcie chwilę. Gdzie jest ojciec? Czy co roku zawsze musi być to samo? Całe święta na mojej głowie. Przynajmniej w tym roku zrobiłby to, co do niego należy.
Już się uspokój, dostałem chłopskie zadanie. Kazałaś mi przynieść choinkę, to przecież przyniosłem. Przypominasz mi o tym od 2 tygodni, więc...
Więc musiałeś to zrobić dopiero w Wigilię. Przyznaj się, wyciąłeś ją z lasu. Teraz nam tylko tutaj brakuje policji.
Zgłupiałaś? Jak każdy prawdziwy Polak w XXI wieku wystałem w tym niemieckim sklepie za rogiem.
Wydarzeniem wigilijnego wieczoru była kolenda Cicha Noc, wykonana w języku migowym.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta. Nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud.
Góry gwiazda Jezusowi w obłoku, Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem.
Nie było miejsca Dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie.
Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z żarta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Teraz wreszcie możesz odpocząć. Przynajmniej tutaj znaleźliśmy schronienie wśród przyjaznych ludzi i zwierząt.
Patrzcie, tutaj naprawdę zdarzył się cud.
Patrzcie, dalecy mędrcy ze wschodu.
Chyba jakieś ważne osoby, lepiej zróbmy im miejsce.
Witamy Cię, Jezu. Przybywamy z daleka, by złożyć Ci pokłon.
Kilka razy gubiliśmy drogę, ale bezpiecznie prowadziła nas tutaj gwiazda. Składamy Ci w ofierze to, co mamy najcenniejsze.
Witaj, Jezu, ja przynoszę Ci kadzidło, które ma oznaczać przyjście największego Boga.
Jezu, składam Ci w ofierze złoto, najcenniejszy kruszec.
Ode mnie, Jezu, otrzymujesz mirrę, przypominającą o tym, że Bóg objawił się wśród nas jako człowiek.
Dziękujemy za wasze przybycie. To wiele dla nas znaczy. Jesteśmy w szopie, a mimo to nas znaleźliście.
Na zakończenie przedstawienia jasełkowego świąteczne życzenia w imieniu samorządu studenckiego złożyła Aleksandra Mocarska.
Magia świąt dzieciństwo na myśl przywołuje. Uśmiech, radość, szczęście na twarzach maluje. Niech więc radość czas ten wszystkim minie. Niech szczęście i dobroć zewsząd w świat popłynie. Miejmy czas dla bliskich, znajdźmy go dla siebie. Pamiętajmy o tych, którzy są w potrzebie. Dajmy cząstkę siebie bliskiej nam osobie. Wtedy drugi człowiek tym samym odpowie. Bo świąteczna magia to nie są prezenty. W bliskości, miłości jej urok zaklęty. Wszystkim tutaj obecnym w imieniu całej Rady Uczelnianej Samorządu Studentów oraz pracowników uczelni, całej społeczności akademickiej życzymy spokojnych, wesołych, radosnych, spędzonych w gronie rodziny świąt Bożego Narodzenia.
Prezentacje artystyczne studentów oraz pracowników uczelni wszyscy przyjęli z gorącym aplauzem. Wykonawcom jasełek podziękował profesor Dariusz Surowik, rektor Państwowej Uczelni w Łomży.
Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Bardzo dziękuję, że Państwo wszyscy są z nami dzisiaj w tym szczególnym dniu, kiedy możemy podzielić się opłatkiem, złożyć sobie życzenia To jest zawsze wyjątkowy moment i naprawdę bardzo się cieszę. Myślę, że jest to wyraz całej społeczności akademickiej, że są Państwo z nami, że jesteśmy dzisiaj razem. Na te nadchodzące święta życzę Państwu radosnych, szczęśliwych, rodzinnych świąt spędzonych właśnie w gronie rodzinnym, przy wigilijnym stole. Niech ten wigilijny stół nas wszystkich jednoczy. Życzę Państwu wszelkiej pomyślności. Kończy się też rok 2019. Dla naszej uczelni był to rok w pewnym sensie wyjątkowy. Zwykle w takich okresach pod koniec roku dokonuje się pewnych podsumowań. Ja nie będę podsumowywał całego roku, natomiast chciałem wyrazić wdzięczność całej społeczności akademickiej za to, że jesteście Państwo ze mną, że mogę z Państwem współpracować, za te wszystkie zmiany, które nastąpiły w ciągu tego roku, a tych zmian było dużo, bo wiele regulacji prawnych poczyniliśmy, wdrażając konstytucję dla nauki, nowy statut, nowy regulamin organizacyjny, wiele innych regulacji. Powołaliśmy też nowy organ na uczelni, Radę Uczelni. Wiem, że członkowie Rady Uczelni są razem z nami. Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się, że mogę współpracować z takim zespołem i za ten miniony rok Państwu bardzo dziękuję. W ostatnim czasie też dokonała się rzecz, o którą zabiegaliśmy od dłuższego czasu. Podpisaliśmy akt notarialny, jeśli chodzi o przekazanie budynku, który jest za budynkiem rektoratu, budynku przy ulicy Akademickiej 20. Bardzo dziękuję panu marszałkowi Markowi Olbrysiowi za zaangażowanie, wsparcie w tej inicjatywie. Podziękujmy oklaskami za tę pomoc, wsparcie. Oczywiście zawsze wiemy, że możemy na pana marszałka liczyć. Szanowni Państwo, kończy się rok trudny, pełen wyzwań, rok 2019. Przed nami rok 2020, nowy rok. Na ten nowy rok życzę wszystkim Państwu, absolutnie wszystkim, żeby ten następny rok był rokiem szczęśliwym, żeby spełniły się Państwa marzenia, żeby Państwo zrealizowali plany, podołali wszelkim wyzwaniom, żeby to był rok samych szczęśliwych dni. Wszystkim Państwu zgromadzonym, przyjaciołom uczelni, całej społeczności akademickiej życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję Państwu.
Spotkanie było okazją do przekazania życzeń księdzu biskupowi Januszowi Stepnowskiemu, od 8 lat biskupowi łomżyńskiemu.
Objął swój urząd biskupi w Łomży. Z tej też racji myślę, że w imieniu nas wszystkich składamy księdzu biskupowi najserdeczniejsze życzenia, żeby ta posługa biskupia cały czas czerpała tą radość, która wypływa z groty betlejemskiej. Niech Chrystus błogosławi.
Ksiądz biskup Janusz Stepnowski podzielił się refleksją związaną z Bożym Narodzeniem i pobłogosławił opłatki.
Uczelnia w tym następnym roku mogła się rozwijać, a te dni dla nas wszystkich były takim czasem, miejscem, w którym możemy się przez chwilę zatrzymać, zastanowić się nad sobą, nad naszą przyszłością, nad naszą też rolą w świecie. W Ewangelii Świętego Łukasza dwa razy powraca to słowo katalima, greckie słowo. Jest to, wskazuje na ewangelista, tłumaczenie polskie mówi gospoda, to znaczy kato, to znaczy coś, co jest gdzieś niżej od czegoś innego. To pierwszy raz to słowo pojawia się w Ewangelii Łukasza w rozdziale związanym właśnie z przyjściem Chrystusa na ziemię. Ale to słowo pojawia się też drugi raz w Ewangelii Łukasza, ale tak samo w Ewangelii Świętego Marka, kiedy Pan wysyła swoich apostołów, aby przygotowali ostatnią wieczerzę. To pada też to słowo, kiedy uczniowie pytają się kogoś na drodze, gdzie jest ta katalima, gdzie jest to miejsce, w którym możemy spożyć ostatnią wieczerzę. I wtedy ten człowiek i w Ewangelii Świętego Łukasza, ale też i Marka, odpowiada już nie tym słowem katalima, to co jest niżej, ta oberża słabej jakości, czy to miejsce dla zwierząt, ale odpowiada, że to anagion, coś, co jest wyżej. Jak pamiętamy, że wieczernik jest czymś, co jest położone na pierwszym piętrze, że jest to przygotowane dla Pana. Także powraca ten element związany z pożywieniem dla zwierząt, ale też dla człowieka. Fatni to jest żłób, gdzie został Jezus złożony, ale też zwierzęta żywiły się i słomą, i trawą, ale też żywiły się zbożem. I to zboże powraca też w ostatniej wieczerzy, kiedy to Chrystus staje się chlebem, eucharystycznym chlebem dla drugiego człowieka. Także życzę Wam, aby nasze życie, nam wszystkim, aby to nasze życie było też pożywieniem dla innych osób, aby przez nasze życie inni mogli się Realizować, ale też ubogacać. Tak jak Chrystus zmienił diametralnie ten cały świat, od Niego liczy, od momentu Jego przyjścia, przynajmniej w naszej części, na tej półkuli liczy się czas. Także niech Chrystus przemienia nasze serce, przemienia nasze rodziny i przemienia nas samych.
Wśród gości społeczności akademickiej obecny był Marek Olbryś, wicemarszałek województwa podlaskiego.
Środowiska akademickie dzisiaj obchodzą Wigilię Świąt Bożego Narodzenia i zwołują przyjaciół, samych przyjaciół, bo ta szkoła ma dużo przyjaciół w Łomży, w okolicach Łomży, w powiecie, w województwie podlaskim, stąd też wizyta marszałka, wicemarszałka województwa na tym terenie i myślę, że województwo podlaskie bardzo dba o tą uczelnię. Niedawno żeśmy przekazali budynki, nieruchomości. Wspaniale się rozwija i warto z nimi w tym takim pięknym czasie bożonarodzeniowym być, składać sobie życzenia.
Po błogosławieństwie wszyscy składali sobie życzenia i dzielili się opłatkiem.
A u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód.